Dzień dobry. Dwa razy sprawdzałem skład, e, bo aż nie chciało mi się wierzyć. E, auto jest już w klarze, e, bo stwierdziłem, że ten kolor naprawdę usiadł. E, poczekaj, pójdę jeszcze po latarkę, sekunda. Dobra, jestem. Więc teraz, co jest najzabawniejszego, to to, że w oryginale też jest niebieski kolor. I ona na zewnątrz będzie pewnie srebrna. Pamiętaj o tym, że tutaj masz sztuczne oświetlenie. Jak spojrzysz tam, gdzie pada cień, on idzie w delikatny niebieski, a tutaj, gdzie jest jasno, idzie w pełne srebro. A tak będzie, jak zaświeci słońce. Mniej więcej coś takiego. Ta lampa tego nie oddaje, jak to wygląda, ale ma poświatę, mm, nie wiem, idącą, no bo to jest żółta lampa, imitująca słońce, nie? Tak to będzie wyglądać, nie? Kolor jest k***a. No usiadł, znaczy dla mnie, no jest kozak, jest sztos, nie? Yy, tak jak żeśmy robili te próbki, to nie sądziłem, że na dużej powierzchni, przede wszystkim na tej obłej powierzchni, yy, tak to wszystko pięknie usiądzie, nie? Ale jest naprawdę, no, znaczy nie, mi się strasznie podoba. No nie zmienimy już go, <laughs> także, bo położyłem bazę, położyłem klar i dopiero to wszystko wyszło, jak się zaczęło świecić. Nie, no ale myślę, że e, będziesz pan zadowolony. Wracamy do naszej Mazdy M X pięć. Pierwszy raz w sumie zobaczycie kolor. Specjalnie po to właśnie poprosiłem Briana. E, lampę zostawiliśmy na zewnątrz, nie? Trudno, weźmiemy latarkę od telefonu i też będzie ok. Ehm, proszę was bardzo. Biedronka, dlatego że maska jest wycięta ze wszystkich malutkich wytrąceń, jakichś innych e, dziadostw. Potem będzie trzeba ją przejechać mm, kowaksem, abralonem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast boki na przykład mamy już wypolerowane, w sensie błotnik drzwi, błotnik drzwi, tył, tylna klapa, która już leży, tamten zderzak się też już poleruje. W każdym razie kolor miał być srebrny, a w słońcu miał mieć efekt. Zrobiliśmy kilka próbek. Tak jak mówiłem Wam w poprzednich materiałach, że kolor jest ciekawy. Jak się wyjedzie na słońce, zresztą jak tutaj nawet staniesz kawałek dalej, to widzisz, że on delikatnie sinieje. Jakby wpada w taki, w błękit. Widzisz to? Jest taki trochę bardziej niebieski niż srebrny. Ta Mazda była wcześniej o wiele bardziej srebrna. Natomiast jak zaświeci, zaświeci słońce, zobaczcie, co się dzieje.
Tak to będzie wyglądać. Jest po prostu wysrebrzone, niesamowicie, e, niesamowicie fajny efekt, ponieważ auto jest bardzo obłe, więc ten efekt będzie bardzo fajnie wyglądał na zewnątrz. E, <clears throat> w słońcu, znaczy też w sztucznym świetle, w sensie w komorze, miałem taki efekt, że robiło się auto na przykład od środka było bardziej niebieskie, na zewnątrz przechodziło przez kolor żółty i do srebrnego. Więc jak już złożymy ten samochód w całości i będziemy kręcić ten ostatni film, to mam cichą nadzieję, że będziemy mieli słońce na zewnątrz <laughs> i wtedy uda nam się, uda nam się to pokazać. Jak nie, to będziemy jak zawsze improwizować. Przy Maździe jeszcze zostało sporo pracy. Na przykład, no pokażę Wam, czemu nie. A to co, wyłączyć? Czy damy radę? Damy radę, musicie się przemęczyć. Słuchajcie, no coś nas musi grzać też. Zobaczcie, na przykład klameczkę odłożę. Czekajcie, bo tak... O! O! Podnieśliśmy dywany i teraz widzicie, co tutaj się dzieje. Już są pierwsze naloty. Tutaj też te gąbki trzymały wodę. Tutaj też są pierwsze naloty i trzeba to wszystko wyczyścić i zakonserwować i po prostu zrobić tak, jak to powinno być. E, nie puścimy tak samochodu, bo, no bo to będzie duża, duża e, przesada. Zresztą właściciel zwrócił nam uwagę, że właśnie przy tam coś się dzieje przy, przy szynach. No i to widać przez dywan, widzicie? Zobaczcie, tutaj już się zaczynają robić takie punkty nalotowe, więc zdjęliśmy wszystko, odchyliliśmy dywan i sami zobaczyliście, co jest. Jak macie takie Mazdy, zerknijcie na to, bo to jest piętnaście minut roboty tak naprawdę. Zdejmujecie te boczne listwy, które tutaj są, te plastiki, yy, one są tutaj, dywan jest tak złapany, uszczelka, fotel, cztery śruby, więc moment, wykręcacie i wtedy możecie wszystko odchylić i zobaczyć, jak u Was to wygląda. Jeżeli macie taką Mazdę, to naprawdę zerknąłbym na to, bo nawet w domu możecie to przeszlifować, nie wiem, papierem sto dwadzieścia, wyczyścić, ładnie odkurzyć, odtłuścić, potem położyć forsza, na to z pędzla nawet epoksyd i po prostu zapomnieć o problemie, bo i tak tego nie widać, i tak tego nie widać, a to w zupełności wystarczy. Z Mazdy, no co, ciężkie, znaczy ciężkie, wkurzające jest to, że na przykład zobaczcie, drzwi, lakierujecie drzwi, ale ramka jest czarna. Musicie to pola-, polakierować na dwa e, etapy, mm, dlatego że Nie można okleić, położyć bazy jednej, drugiej i potem to sklarować, bo tutaj jest bardzo ciężkie połączenie i zapylenie, więc musicie mieć jakby już suche wszystko, więc ja zrobiłem to w ten sposób, że polakierowałem całe drzwi na srebrno, następnie przykryłem klarem, poczekałem aż wyschną, potem okleiłem i zrobiłem samą rameczkę, żeby to fajnie wyglądało. Zostały nam tak naprawdę tylko jeszcze do polakierowania tutaj te takie dwa wsporniki. One zresztą tutaj leżą, są przygotowane już w podkładzie. Czekam na wolną komorę, tylko żeby wskoczyć i te wsporniki oblakierować. I powoli po polerowaniu zaczniemy składać samochód. Myślę, że <clears throat> jeszcze kilka dni będzie nam potrzebny. No to kolejny etap już za chwilę. Tak? Go! Mazda M X pięć. Kończymy ten samochód. W końcu widzicie kolor, tak naprawdę. Auto jest lekko przykurzone. Natomiast e, dlaczego? Dlatego, że wjechało do komory, czekamy na kołeczki. Kołeczki przyjdą e, też jakby jutro i jutro zabieramy się za składanie tego samochodu do końca. Teraz możecie zobaczyć, jak ten kolor mniej więcej będzie wyglądał na zewnątrz. Przechodzi trochę z żółtego, trochę w niebieski. <clears throat> Całkiem e, sympatycznie. Srebro robi robotę, fajnie. Do złożenia zostały dwa reflektorki i zderzak przedni, który trzeba przykręcić. Samochód będzie jechał na, e, że tak powiem, wszelkie zabiegi kosmetyczne. Będzie tutaj, bulety będą kłaść ceramikę, będzie konserwacja dachu, będzie konserwacja skór, e, wyczyszczenie całego środka i wszystkiego innego. E, łącznie tutaj z jakby zabezpieczeniem tego wszystkiego, więc to fajnie bardzo i cieszy. E, mam nadzieję, że zobaczycie też przebitki właśnie z tych wszystkich operacji, żeby też mieć świadomość, jak to generalnie wygląda. Co ciekawe, zobaczycie to auto przed i zobaczycie to auto po właśnie czyszczeniu środka, zabezpieczeniu dachu i wszystkiego innego. Zobaczycie, jaka jest różnica i że naprawdę czasami, jak Wam się wydaje, że Wasze skóry są zajechane, jak, jak to Kiwi mówi, jak pięty Beduina, to można jeszcze z nich dużo wycisnąć i mogą naprawdę wyglądać bardzo fajnie. Tutaj oczywiście mamy jeszcze taśmy, bo wczoraj została wklejona szyba <clears throat> i jakby to wszystko już trzeba poskładać do końca. No i zobaczycie auto u buletów i ono wróci do nas i wtedy sobie omówimy, jak to wygląda wszystko finansowo, kosztowo, co zostało dokładnie zrobione I zobaczycie taki totalny machsiarski efekt na koniec. No, z jednym małym mankamentem. Do tego samochodu zostały zamówione felgi z Parko, które leżą u nas w magazynie w, kartonu, w kartonach, których jeszcze nawet nie otwierałem, nie zerknąłem, dlatego że na te felgi będzie kładzona ceramika, więc nie chcę, żeby się jakkolwiek zabrudziły. Będzie położona ceramika, to też zobaczymy sobie, jak te felgi będą wyglądać. To ma być wersja zimowa, a tamte felgi mają być wersją letnią, więc myślę, że będzie sztos.
Yeah, you might not wanna get close. We a little wild war, covered in tattoos. Run it up, taking all the views. Stepping on place, feeling the fear. I know you feeling it in the air. Whole squad wearing all black. Motivation's looking real bad. Huh, we back to the bone, raising a fire alone. We ain't never needed nobody. Give me six feet, this is my party. Ain't got no feelings, we heartless. Take a peek inside the darkness. Blow up the spot, then we run it. Ready or not, here we coming. Somebody better say a prayer for me. Tonight may get a little crazy. Wow. You can meet me outside, but you better buckle up. It's a wild ride. Welcome to the wild side. Wild, wild, wild. Welcome to the wild side.
O Maździe w sumie widzieliście już wszystko i teraz z detailingu wróciła do nas. Natomiast ja starałem się nią tak przejechać, żeby jej za bardzo nie ubrudzić, chociaż nie do końca mi się to udało. Liczyłem dzisiaj na słońce, że pokażę Wam ten kolor, który robi wrażenie. Właściciel już był, samochód odebrał, zaakceptował wszystkie prace, które zostały wykonane i w tym momencie samochód na lawecie przejedzie do właściciela i się będzie nim cieszył. Reasumując, doły błotników zrobione, progi wymienione, tylne reparaturki też wymienione, podprostowana z tamtej strony blacha, wnęka bagażnika łącznie z bagażnikiem przelakierowana, auto z zewnątrz przelakierowane, wnęki przelakierowane wraz ze zmianą koloru. Nowy pałąk, nowe listwy. Mamy też przecież drugie felgi, które żeście już widzieli, folia na e, reflektorach i z takich małych pierdół został tutaj zrobiony jeszcze e, boczek. Oho, ktoś już mnie ściga, ale O, wyciszymy sobie. E, jedziemy dalej. Została tak naprawdę tutaj do zamontowania w klapce, do zamontowania czujnik. Czekamy na śrubę, która musi przyjść. Czekamy jeszcze na trzy kołki, które tutaj będą wchodzić w róg. Oryginalne, zamówione są w Maździe i powinny przyjść w tym tygodniu jeszcze, więc za chwilę to wszystko zostanie doposażone i przyjedzie po ten samochód laweta. Dach oczywiście zaimpregnowany i wszystkie detale przelakierowane, łącznie z klamkami, lusterkami i wszystkim innym. Samochód się prezentuje dość fajnie, podoba mi się ten kolor. Bardzo fajnie zmienia barwę z sinej e, przez srebrną na żółtą e, i to wszystko jakby dość fajnie się, e, dość fajnie się komponuje. E, z takich rzeczy, których no, trzeba e, jakby pamiętać, to jest to, że Mazda jest specyficznym samochodem. E, trzeba ją bardzo dobrze konserwować i pamiętać o tym, żeby zawsze to robić, mniej więcej raz na dwa lata, myślę, pełna konserwacja musi być wykonana i trzeba dbać oczywiście o spływy, które się często zatykają i dlatego one na dole rdzewieją. Czy coś jeszcze tutaj przy tym samochodzie? W sumie nie. Wydajemy, jesteśmy szczęśliwi, bo już ten samochód od nas odjeżdża i wyszedł bardzo fajnie, bo bardzo fajnie mi się podoba przede wszystkim kolor i cieszę się, że nie został zachowany oryginalny, bo był smutny, nudny i taki trochę nie bardzo. Ten mi się bardzo podoba, jest bardzo fajny i myślę, że jak i my, i właściciel również będziemy z niego zadowoleni. Słuchajcie, to tyle. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, zadawajcie pytania na dole w komentarzach. Będę na bieżąco odpowiadał. Oczywiście będę się starał na bieżąco odpowiadać. Także to wszystko na temat Mazdy M X pięć. I cóż, widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia. Cześć!